Jak tanio wdrożyć oznakowanie CE? Znak CE to kosztowna i pracochłonna procedura, którą muszą przejść producenci wyrobów budowlanych, maszyn, wyrobów niskonapięciowych, wyrobów elektrycznych i elektronicznych, wyrobów radiowych, baterii, wyrobów pracujących w atmosferze ATEX, zabawek, urządzeń ciśnieniowych, prostych zbiorników ciśnieniowych, środków ochrony indywidualnej, łodzi i jachtów rekreacyjnych, urządzeń pomiarowych, wag nieautomatycznych, fajerwerków, środków wybuchowych do użytku cywilnego, urządzeń spalających paliwa gazowe, wind, urządzeń medycznych, urządzeń medycznych aktywnego osadzenia, wyrobów medycznych in vitro, wyrobów podlegających pod ekoprojekt, wyrobów pracujących na zewnątrz pomieszczeń, kolei linowych, wodnych kotłów grzewczych, produktów nawozowych, bezzałogowych systemów powietrznych, dronów. Jak tanio wdrożyć znak CE? Wiele dyrektyw i rozporządzeń mówiących o znaku CE daje możliwość działań samodzielnych lub prawie samodzielnych. Chcesz działać tanio i sprawnie, to działaj zgodnie z wymienionymi punktami. Pierwsze, na stronie www.ce-polska.pl wybierz menu dyrektywy i wybierz przepisy zasadnicze, które mogą Cię dotyczyć. Drugie, przeanalizuj dyrektywy i rozporządzenia. Trzecie, z plików z normami zharmonizowanymi wybierz normy, które dotyczą Twojego wyrobu. Czwarte, zapoznaj się z normami, kupując je na www.pkn.pl lub korzystając z biblioteki PKN. Piąte, zrób analizy ryzyka. Szóste, przeprowadź lub zleć przeprowadzenie testów i badań. Siódme, przygotuj dokumentację techniczną. Ósme, przygotuj odpowiednią deklarację, deklarację zgodności WE. Deklarację zgodności UE. Deklarację właściwości użytkowych dla wyrobów budowlanych znakowanych znakiem CE. Dziewiąte, przygotuj etykietę lub tabliczkę znamionową. Dziesiąte. Przygotuj instrukcję obsługi, montażu, użytkowania. 11. Wprowadź wyrób na rynek. 12. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji, weź udział w naszym szkoleniu z podstaw oznakowania CE. Maszyn i urządzeń. Wyrobów budowlanych. Zabawek. Lamp i AGD. Wyrobów elektrycznych i elektronicznych, baterii. Nawozów. Środków ochrony indywidualnej. Wyrobów ciśnieniowych i prostych zbiorników ciśnieniowych. Wyrobów medycznych. Dronów i bezzałogowych systemów powietrznych. Więcej informacji na www.ce-polska.pl menu szkolenia znak C lub zadzwoń +48 735 790 790.